Nie martw się, nie pierwszy, nie ostatni, to raz, że komuś nagle tak jak tobie jest na dożywot. Nie martw się, bo każdy człowiek raz, chociaż raz, koniecznie musi zakochany być, połży. W komowie mu się kręci, nie chce jeść, nie chce pić, tylko z nią i tylko przy niej ciągle być. Gdy są wreszcie razem, krew uderza w do duchu, i rozmowa ich zaczyna się od słów. Nic o tobie nie wiem, skąd przywioł ciebie wiatr. Nie znam twoich zalet, ani nie znam twoich wad. Jedną rzecz jedyną o tobie tylko wiem, że coś zrobiłeś sercem Wiem, Wiem, że jest mi dobrze, ty jesteś obok mnie. Ledwo jednak pójdziesz, to od razu jest mi źle. Gorzej, wciąż i gorzej jest ze mną z każdym dniem, bo coś zrobiłaś z sercem me. Wyleś wolny, swobodny, tak jak mało kto, a dziś związany, spętany. Czy nie dziwne to, bo nic o tobie nie, a zrobię to co chcesz? do piekła i na koniec świata też i mogę nic nie każe, bo muszę tak powiedzieć, że coś zrobiłaś z sercem. Me. Я зараз поздно уже, что